Cześć, z tej strony Michał i witam Was w kolejnej recenzji. Dzisiaj mamy przed sobą Samsunga Galaxy Tab 10.1, którego użyczyła nam firma Samsung Polska, za co serdecznie dziękujemy. Kiedy tablet ten pojawił się około roku temu, miałem dosyć mieszane uczucia po wcześniejszym użytkowaniu 7-calowego urządzenia od koreańskiego producenta. Jaka jest moja opinia po 3 tygodniach? Zaraz się przekonacie. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to ekran LCD o rozdzielczości 1280 na 800 pikseli. Przedni panel jest pozbawiony jakichkolwiek przycisków i została tu umieszczona jedynie kamera do rozmów wideo. Na górze znajdziemy przyciski regulacji głośności, przycisk włączający tablet, wejście na kartę SIM oraz to na słuchawki. Z prawej i lewej strony urządzenia mamy głośniki, a na dolnej krawędzi złącze służące do ładowania oraz synchronizacji taba. Tylny panel został wykonany w całości z plastiku o białej barwie, gdzie znajdziemy logo firmy oraz aparat o rozdzielczości 3 megapikseli. Tutaj pojawia się pierwszy problem. Całokształt urządzenia wydaje się być naprawdę solidnie wykonany pomimo błyszczącego plastiku, który mógłby zostać zastąpiony matowym materiałem lub aluminium. Warto jeszcze zauważyć, że grubość Galaxy Taba to jedynie 8,6 mm, co czyni go najprawdopodobniej najcieńszym tabletem na rynku. Ekranowi o przekątnej 10,1 cala i rozdzielczości 1280 na 800 pikseli nie można nic zarzucić. Gęstość pikseli nie powala, ale warto zauważyć, że mamy do czynienia z ponadrocznym sprzętem. Ekran pozbawiony jest technologii AMOLED, którą stosuje Samsung w większości swoich urządzeń, ale jakość obrazu nie ucierpiała na tym zbytnio i nadal mamy dobrze oddane barwy wszystkich kolorów. Kolejną rzeczą, do której mogę się przyczepić, to duża podatność ekranu na tzw. palcowanie. Po dosłownie chwili przeglądania internetu czy grania, cały ekran pokryty był naszymi odciskami palców. Tablet został wyposażony w dwurdzeniowy procesor i działa na systemie Google Android 3.2 Honeycomb z nakładką od Samsunga o nazwie touchwiz. Tutaj widać znaczną poprawkę względem poprzedniej wersji 7-calowego Taba. Czuć, że cały system został stworzony na urządzenie z większym ekranem i warto się tu zatrzymać. Stałym elementem softu jest pasek na dole, który w pełni zastępuje fizyczny przycisk Home oraz pozostałe. Po lewej stronie mamy możliwość powrotu do ekranu głównego, załączenie multitaskingu, zrobienie zrzutu ekranu, a także dostęp do powiadomień i kilku szybkich opcji. Po środku znajduje się przycisk uaktywniający, aplikacje działające w tle, takie jak kalendarz czy kalkulator. Do naszej dyspozycji są jeszcze m.in. widgety, których rozmiar możemy dowolnie zmieniać i kilka fajnych funkcji, których fanom Androida nie trzeba przedstawiać. System działa całkiem szybko, jednak czasami zdarzają się drobne lagi i spowolnienia w animacjach, co nie powinno być spowodowane przy tak dobrej specyfikacji technicznej.
Bateria w tablecie działa dobrze. Po całym dniu użytkowania internetu przez Wi-Fi bądź 3G, grania w gry i robieniu innych niezbędnych czynności stan baterii zmalał o jakieś 25-35%. Moim zdaniem wynik nadzwyczaj dobry. Przejdźmy teraz do multimediów, które prezentują się tutaj bardzo dobrze. Jak już wcześniej wspomniałem, ekran tableta idealnie sprawdza się do oglądania filmów, gdyż obsługuje wiele formatów takich jak WMV, MP4 czy H264 oraz dzięki proporcjom ekranu. Filmy z YouTube odtwarzane są też dobrze, jednak czasami miałem problem z dostępem do tej aplikacji. Jeżeli chodzi o muzykę, tablet oferuje dobrą jakość dźwięku oraz odtwarzacz obsługujący najbardziej znane formaty. Funkcja, która mnie zawiodła, to robienie zdjęć. Sprzęt został wyposażony w 3-megapikselowy aparat, który pozostawia wiele do życzenia. Zdjęcia są lekko zasmużone i nieostre. Na szczęście znacznie lepiej radzi sobie tutaj kamera nagrywająca filmy w 720p. Tegra 2, na której pracuje cały system, zapewnia bardzo dobre doznania podczas grania w gry czy używania programów. Odpalając dosyć wymagające gry z grafiką 3D takie jak GTA 3 czy Death Rally, ku mojemu zdziwieniu nic nie przycinało i działało bez najmniejszych lagów. Inne gry działały równie dobrze. Za to duży plus dla Galaxy Taba. Na koniec warto dodać, że pozytywne wrażenie zrobiły na mnie dwa umiejscowione po bokach głośniki. Dźwięk wydobywający się z nich był dosyć czysty, a nawet miałem wrażenie, że przestrzenny. Podsumowując, Galaxy Tab 10.1 to jeden z najlepszych tabletów z Androidem, który możemy znaleźć na rynku pomimo roku od premiery. Do zalet na pewno możemy zaliczyć cienką obudowę, dobrze działające gry, aplikacje, niezły ekran, dobre multimedia, głośniki oraz baterię. Jeżeli chodzi o wady samego urządzenia, mogę tu zaliczyć m.in. aparat, spowolnienia systemu, a także plastikową obudowę z tyłu. Jeżeli jesteście grupką osób lubiącą system od Google i korzystającą z ich aplikacji, myślę, że naprawdę warto się nimi zainteresować, szczególnie że na aukcjach internetowych nie kosztuje on już tak bardzo dużo. Pamiętajcie, aby wypowiedzieć się, co sądzicie o rynku tabletów, pisząc komentarz pod tym filmikiem. Do zobaczenia!